Te potrawy.
Stacja.
Zostawcie potrawy i
Wystarczy.
Numer 4, tak?
cyferki, i numerek. A tacy zabierać.
Czy zostać?
Szefom przeczytać.
Nie, nie trzeba tacy zdejmować.
Teraz nie, nie, nie.
Proszę, kto proszę?
I proszę, kto szefem, kto omawia?
Ale mów ty.
Mów.
Patryk, proszę.
No to
Patryk, proszę, dokładnie.
jako przystawkę mamy karczok z dressingiem pomarańczowo-ziołowym. I danie główne są to przegrzebki z krewetkami.
Jakie zioła były użyte w dressingu?
W dressingu tak. Natka pietruszki, bazylia i troszeczkę oregano.
Dobra.
Czy coś jeszcze macie do powiedzenia na temat swojego dania? Dań.
Chcieliśmy zrobić ogólnie co innego, ale że zabrakło produktów, to
To...
To ja już opowiem to za chwilę.
Dobrze.
Przypadkiem można tak wygrać. Zaraz to się jeszcze okaże.
Tak, tak.
Nigdy nie wiadomo, co się człowiekowi przydarzy.
Dobra, dziękujemy.